Jako opiekun psa, często może pojawić się pragnienie jasnej komunikacji między tobą a twoim pupiłem. Czy to dążenie do głębszej więzi, czy próba zrozumienia jego potrzeb, umiejętność interpretacji jego sygnałów byłaby niezwykle korzystna. Na szczęście, dzięki kilku prostym technikom i szczegółowej uwadze na jego zachowania, można zacząć rozszyfrowywać, co twój pies próbuje komunikować. Od pozycji szczęk po merdanie ogonem i wyrazy twarzy. Zbadamy 11 skutecznych metod nauki i interakcji z językiem kanin. Chcesz być na bieżąco z niesamowitymi treściami i cennymi informacjami? To jesteś w odpowiednim miejscu. Zapisz się teraz na nasz kanał. Robiąc to, dołączysz do dynamicznej społeczności entuzjastów, którzy, tak jak ty, zawsze szukają nowości i nauki. Tutaj gwarantujemy wzbogacające doświadczenie z wideo pełnymi wskazówek, tutoriali, przemyśleń i wielu innych. Nie przegap okazji, aby poszerzyć swoje horyzonty. Kliknij przycisk subskrypcji i aktywuj dzwonek powiadomień, aby nigdy nie przegapić naszych aktualizacji. Ciągle przynosimy nowości, których nie będziesz chciał przegapić. Dołącz do naszego kanału i przekształć swoją ciekawość w wiedzę. Nie możemy się doczekać, aby Cię tu zobaczyć. Zapisz się i odkrywaj świat razem z nami.
1. Niskie uszy.
Psy nie szczekają tylko po to, aby się komunikować. Zamiast tego, wolą używać całego ciała, by nawiązać kontakt z właścicielami, a ich uszy są częścią ciała, na którą powinieneś zwracać uwagę cały czas. Jeśli zauważysz, że uszy twojego psa opadają, zamiast stać pionowo jak zwykle w odpowiedzi na dźwięki, może to oznaczać, że pies jest przestraszony. Może się to zdarzyć, gdy są w pobliżu nieznajomych osób lub w niekomfortowych sytuacjach, które mogą wymagać uwagi i bezpieczeństwa.
2. Ziewanie.
Tak jak ludzie, psy również ziewają, ale często nie dlatego, że są śpiące. Ziewanie psa zwykle wskazuje na frustrację lub zły humor, co niekoniecznie musi mieć związek ze snem. Możesz zauważyć, że twój pies ziewa w obecności większych psów lub innych zwierząt, co oznacza, że nie lubi czuć się zastraszone. Czasami możesz również zauważyć, że twój pies ziewa, gdy jesteś obok, co jest jednym ze sposobów pokazania swojej miłości.
3. Lizanie twarzy.
W przeciwieństwie do kotów, psy nie czyścią się językiem. Kiedy więc zobaczysz psa, który furioznie liże twarz, zatrzymaj się i zaoferuj mu trochę komfortu i czułości.
Psy zaczynają lizać twarz i usta, gdy czują się zestresowane lub zaniepokojone czymś. Robią to, aby wyrazić się w porównaniu z innymi zwierzętami lub ludźmi, którzy mogą być postrzegani jako zagrożenie, a lizanie warg to sposób na pokazanie, że nie stanowią zagrożenia. Czwartego turlanie się. Gdy ty i twój pies bawicie się, a on terle się, aby odsłonić brzuch, oznacza to, że twój pies cię kocha i ufa ci w danym momencie. Zwierzęta, zwłaszcza psy, zazwyczaj są zaprogramowane, aby chronić swoje narządy witalne, ale jeśli robią odwrotnie z tobą, oznacza to, że wiedzą, że jesteś bezpieczną osobą. Jeśli robią to ze swoimi właścicielami, zwykle proszą o kilka pieszczot na brzuchu, aby wiedzieć, że są dobrymi zwierzętami domowymi. Piątego miziać po kolanie. Załóżmy, że siedzisz na kanapie, oglądając telewizję, a nagle twój pies podchodzi do ciebie i zaczyna pocierać pyszczkiem o twoje kolano. Możesz pomyśleć, że twój pies wącha coś na tobie, albo po prostu próbuje się podrapać, ale to zazwyczaj oznacza, że pies chce twojej uwagi, bo potrzebuje spędzić trochę czasu ze swoim właścicielem. Jeśli pies zacznie dotykać nosa do twoich rąk, oznacza to, że powinieneś go pogłaskać, aby go uspokoić, ponieważ tego właśnie szuka.
6. Wzburzenie.
Jeśli znajdziesz swojego psa trzęsącego całym ciałem, jak robi to zaraz po kąpieli, oznacza to, że, tak jak my, nasze psy również stają się zestresowane i aby choć trochę złagodzić ten stres, lubią wstać, poruszać się, aż poczują się trochę lepiej. Większość czasu twój pies zrobi to, gdy obcy dotknie go lub spróbuje się z nim bawić nagle, zaraz po wizycie u weterynarza. Najlepszym sposobem na złagodzenie stresu jest natychmiastowe rozproszenie uwagi, poprzez zabawę lub rozpoczęcie kontaktu fizycznego. Siódmego jego futro. Jeśli naprawdę chcesz wiedzieć, w jakim nastroju jest pies, obserwuj futro na tylnej części głowy. Jeśli zacznie się jeżyć, wiedz, że możesz chcieć zachować dystans. Jest to sposób, w jaki twój pies mówi ci, że jest zdenerwowany i zły, dlatego nie jest mu wygodnie być podchodzonym przez kogoś przynajmniej dopóki się nie uspokoi. Większość czasu futro twojego psa również może się jeżyć, gdy poczuje jakiś rodzaj zagrożenia w pobliżu, dzięki swoim wyższym zmysłom słuchu i węchu, i chce cię ostrzec, abyś był czujny.
8. Merdanie ogonem.
Większość z nas już powinna wiedzieć, że gdy pies merda ogonem, jest szczęśliwy.
Merdający ogon oznacza, że twój pies świetnie się bawi i chce, abyś wiedział, jak bardzo cię ceni. Zazwyczaj dzieje się to, gdy bawisz się ze swoim psem lub nagradzasz go jakimś smakołykiem. Im szybciej merda, tym jest bardziej podekscytowany i energiczny. Zwykle, gdy psy merdają z radości, znajdują się w bardzo zrelaksowanej pozycji, co oznacza, że czują się spokojne.
9. SZTYWNY Ogon.
Zupełne przeciwieństwo merdającego ogona to sztywny ogon, który prawie się nie rusza. Dzieje się to, gdy całe ciało psa staje się sztywne, ponieważ może czuć się terytorialnie lub zagrożone z jakiegoś powodu. Psy mają zmysły, których ludzie nie posiadają, więc twój pies może wąchać lub słyszeć coś, co może uznać za niebezpieczne, co skutkuje sztywnym ogonem. Ogon może merdać bardzo wolno, aby wskazać, że twój pies jest niezdecydowany i nie wie, co robić w danej sytuacji. Dziesiąte oczekiwanie na właścicieli. Czasami, gdy pies słucha cię lub bawi się z tobą, stara się naśladować wszystkie twoje ruchy i ciało. Jeśli obrócisz głowę w pewien sposób, oni spróbują zrobić to samo. Jeśli podniesiesz rękę przed nimi, oni spróbują dopasować ruch. Jest to sposób, w jaki mówią, że współczują z twoimi uczuciami i są tam dla ciebie, nawet jeśli nie mogą tego powiedzieć na głos. 11. Sikanie podczas poznawania nowych osób. Gdy twój pies poznaje nowe osoby i natychmiast się kłania, aby ich przywitać, może to być znak, że boi się ich, szczególnie jeśli się zsika. Jest to sposób, w jaki twój pies mówi, że nie stanowi zagrożenia i w rzeczywistości się poddaje. Zrobi to, co mu każesz, i będzie się zachowywać tak, jak chcesz. Większość psów zazwyczaj przezwycięża ten nawyk, gdy dorastają, ale jeśli nie, być może nadszedł czas, aby zabrać ich na szkolenie. Zdrowie psów to kluczowy aspekt, który wymaga ciągłej uwagi i troski, aby zapewnić im długie i szczęśliwe życie u boku ich właścicieli. Dobra opieka nad psem obejmuje połączenie odpowiedniej diety, regularnych ćwiczeń fizycznych, okresowych wizyt u weterynarza oraz dbałość o zdrowie psychiczne zwierzęcia.
Odzi
Podstawa zdrowia każdego psa zaczyna się od zbilansowanej diety. Dieta powinna być dostosowana do wieku, wielkości i poziomu aktywności psa, w tym odpowiedniej ilości białek, tłuszczów, węglowodanów, witamin i minerałów. Jakościowa i odpowiednia karma na każdym etapie życia psa pomaga zapobiegać problemom zdrowotnym, takim jak otyłość, cukrzyca i choroby serca.
Ćwiczenia fizyczne.
Regularna aktywność fizyczna jest kluczowa dla utrzymania psa w dobrej kondycji i zdrowiu.
Aktywności takie jak spacery, bieganie i zabawy pomagają utrzymać idealną wagę, wzmacniają układ krążenia i promują zdrowie psychiczne. Psy, które są regularnie stymulowane fizycznie, mają mniejsze szanse na rozwój destrukcyjnych zachowań czy depresji.
Opieka weterynaryjna.
Regularne wizyty u weterynarza są niezbędne do utrzymania zdrowia psów. Roczne szczepienia, rutynowe badania i profilaktyczne zabiegi przeciwko pasożytom, takim jak pchły, kleszcze i robaki, są niezbędne. Ponadto weterynarz może wcześnie wykryć oznaki chorób, takich jak rak czy problemy z nerkami, co może znacząco wpłynąć na leczenie.
Zdrowie psychiczne.
Zdrowie psychiczne psów jest równie ważne, jak ich zdrowie fizyczne. Psy to istoty społeczne, które potrzebują interakcji i stymulacji umysłowej. Interaktywne zabawki, trening posłuszeństwa i socjalizacja są sposobami na utrzymanie aktywności umysłowej i zaangażowania psa. Ignorowanie zdrowia psychicznego może prowadzić do problemów z zachowaniem i chronicznego stresu.
Pielęgnacja sierści i skóry.
Utrzymanie czystej i dobrze pielęgnowanej sierści oraz skóry psa jest kluczowe dla jego ogólnego zdrowia. Regularne kąpiele, szczotkowanie i kontrola skóry mogą zapobiegać problemom takim jak dermatyty, infekcje i infestacje ektopasożytów. Ponadto, podczas szczotkowania, jest to dobra okazja, aby sprawdzić, czy na skórze nie pojawiły się nowe znaki lub nieprawidłowości, które mogą wymagać uwagi weterynaryjnej.
Higiena jamy ustnej.
Zdrowie jamy ustnej psów również zasługuje na uwagę. Choroby przyzębia są powszechne i mogą prowadzić do poważnych komplikacji, w tym do utraty zębów i infekcji, które mogą rozprzestrzeniać się na kluczowe organy. Regularne szczotkowanie zębów psa oraz oferowanie zabawek promujących czystość jamy ustnej mogą pomóc w utrzymaniu zdrowego uzębienia.
Hydratacja i komfort środowiskowy.
Zapewnienie odpowiedniego nawodnienia i komfortowych warunków życia dla psa jest niezbędne, szczególnie w miesiącach letnich lub w cieplejszym klimacie. Bądź najlepszym przyjacielem swojego psa.